I dalej pisze Ewa. Myślę, że ten pan jest ekspertem w sprawach małżeńskich, ponieważ ma żonę i doświadczenie. A ksiądz? Hmm, no toś mnie Ewa tutaj zaszła z tej, jak to się mówi, mańki. Tylko że, kochani państwo, czy ksiądz ma prawo mówić o małżeństwie, jeśli sam żony i dzieci nie ma? Na tej zasadzie nie miałbym prawa nic mówić w ogóle do dziewczyn, no bo ja się nie znam, nie znałbym na życiu dziewczyn, bo dziewczyną z wszechmiar nie jestem, ani do starszych emerytów, bo jeszcze emerytem nie byłem. Proszę pamiętać, że w istocie ksiądz głosi prawdę Bożą, naukę Bożą zawartą w objawieniu, zawartą w tradycji. Oczywiście potrzebne mu jest jego doświadczenie życiowe, to niewątpliwie bardzo księdzu pomaga, chociaż powtarzam, nie jego doświadczenie życiowe jest istotą jego nauczania, tylko prawda objawiona. Natomiast jeśli chodzi o to doświadczenie życiowe, kochani, małżonkowie się znają na małżeństwie, bo są w, w stanie małżeńskim, ale znają się głównie na swoim małżeństwie. Natomiast ksiądz ma tę możliwość, której nie mają małżonkowie, że ciągle rozmawiamy z małżeństwami, z różnymi małżeństwami. Ja znam historię naprawdę wielu małżeństw. To, co kiedyś mówiłem, ja znam takie tajemnice żon, o których mężowie nie mają pojęcia i tajemnice mężów, o których żony nie mają pojęcia. Dlatego z jednej strony, no rzeczywiście ksiądz tu doświadczenia nie ma, z drugiej strony, przepraszam, że tak powiem, ja się lepiej znam na małżeństwach niż niejedno małżeństwo, bo powtarzam, codziennie człowiek siedzi w tym po uszy, w rozmowach, zdradach, miłościach, groźbie rozwodów, et cetera, et cetera. Także pierw, że objawienie Boże, to ja jestem mądry, jeśli chodzi o małżeństwo, bo, bo Pan Bóg powiedział coś o miłości w małżeństwie i Pan Bóg to miłość pokazał. Pokazał Jezus miłość na krzyżu, a miłość małżeńska ma być urzeczywistnianiem, zanurzeniem w miłości Jezusa do Kościoła. Dlatego Ewa, no mimo twojej uwagi będę się dalej trochę mądrzył na temat małżeństwa. Papież dużo pisze o małżeństwie, encykliki poświęca sprawom rodziny.